Pierwszym pojadą w kasku żółtym Mieczysław Woźniak, w kasku białym Twardosz, obaj ze startu, oraz w kasku czerwonym Ryszard Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Bolesław Proch, obaj z Polonii. Świetny start, proszę Państwa, Bolesława Procha. Na drugiej pozycji Ryszard Dołomisiewicz, trzeci Woźniak, Twardosz czwarty. Dołomisiewicz wyprzedza swojego partnera klubowego, jest na pierwszej pozycji, Bolesław Proch drugi, na trzeciej pozycji Woźniak i daleko z tyłu nie liczący się Twardosz. Po pierwszym wyścigu, proszę Państwa, widać, że Beniaminek ligi będzie miał duże kłopoty przed obronieniem się przed porażką za 3 punkty. Dołomisiewicz niezagrożony. Trwa w tej chwili walka o drugą pozycję. Woźniak niebezpiecznie zbliżył się do Bolesława Procha, ale Bolesławowi Prochowi udało się dowieść drugie miejsce. 5-1 po pierwszym wyścigu. Proszę Państwa, Ryszard Dołomisiewicz, zwycięzca pierwszego wyścigu, uzyskał czas 66 sekund i 77 setnych. 2 sekundy, proszę Państwa, i 0,3 pobity rekord, jego własny rekord toru. W biegu drugim pojadą w kasku czerwonym Krzysztof Ziarnik, jego partnerem w kasku niebieskim będzie Zbigniew Bizoń. Obaj z Polonii oraz w kasku żółtym Piotr Podrzycki i w kasku białym Gomulski z gnieźnieńskiego startu. Tym razem, proszę Państwa, ze startu pierwszy Krzysztof Ziarnik. Zbigniew Bizoń na razie ma kłopoty, był na czwartej pozycji, ale wyprzedził już Gomulskiego i jedzie na trzeciej pozycji. Czy uda mu się wyprzedzić Piotra Podrzyckiego? Tak, już pewnym atakiem, proszę Państwa, przesuwa się na drugą pozycję. Zasypał popularną szprycą Podrzyckiego, który musi zrywać okulary i traci dystans.
Gnieźnianie walczą w tej chwili o trzecią pozycję. Gomólski wyprzedza swojego partnera Podrzyckiego i przesuwa się na trzecią pozycję. Krzysztof Ziarnik niezagrożony. Drugi Bizoń, trzeci Gomólski i bez punktu Podrzycki. Ostatni łuk, proszę Państwa. Sytuacja nie zmienia się. Pierwszy Krzysztof Ziarnik, drugi Zbigniew Bizoń, trzeci Gomólski, bez punktu Podrzycki. 5-1 i 10-2 po dwóch biegach prowadzi Polonia. Czas zwycięzcy drugiego wyścigu Krzysztofa Ziarnika również lepszy od starego rekordu toru i wyniósł 67 sekund 24 setne. W biegu trzecim pojadą w kasku żółtym Kujawski, w kasku białym Cieślewicz, obaj ze startu, oraz w kasku czerwonym Pietrzak i w kasku niebieskim Marek Ziarnik, obaj z Polonii. Świetny start, proszę Państwa, Marka Ziarnika, który jest pierwszy w łuku. Pietrzak równie pewnym atakiem wychodzi na drugą pozycję. Na trzecim miejscu Kujawski i na czwartym Gomólski. Spokojna i pewna, proszę Państwa, jazda Marka Ziarnika. Drugi niezagrożenie Pietrzak, a na trzeciej pozycji nastąpiła zmiana. Członek kadry młodzieżowej, proszę Państwa, Cieślewicz minął swojego starszego, doświadczonego kolegę Kujawskiego. Pierwszy Marek Ziarnik, drugi Pietrzak, trzeci Cieślewicz, bez punktu Kujawski. 5-1 i 15-3 po trzech wyścigach prowadzą gwardziści z Bydgoszczy. Czas zwycięzcy trzeciego wyścigu Marka Ziarnika 69 sekund 24 setne. W biegu czwartym pojadą w kasku czerwonym Ziarnik Krzysztof, w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Mieczysław Woźniak i w kasku białym Wankowski, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Twardosza, obaj ze startu.
Proszę Państwa, niespodziewanie dobry start Woźniaka, który wyszedł na pierwszą pozycję. Bydgoszczanie na drugiej i trzeciej. Krzysztof Ziarnik w tej chwili pięknie atakuje. Oj, ma kłopoty z motocyklem Woźniak. I to zdecydowało, że Krzysztof Ziarnik wyprzedził go pięknym atakiem. Czy uda się ta sama sztuka Zbigniewowi Bizonowi, który jest w bliskim kontakcie z sympatycznym zawodnikiem z Gniezna? Musi siedzieć na kółku Bizoń, to będzie miał szansę wyprzedzić Gnieźnianina. Proszę Państwa, kolejny raz Mieczysław Woźniak ma kłopoty. Wpadł w dziurę. Miał problemy z opanowaniem motocykla i to zdecydowało. Pierwszy Krzysztof Ziarnik, drugi Bizoń, trzeci Woźniak i bez punktu Wankowski, który kończy w tej chwili bieg. 5-1 i 20-4 dla Polonii po czterech wyścigach. Zanosi się na rekordowy sukces gwardzistów. Czas Krzysztofa Ziarnika, zwycięzcy czwartego wyścigu, również doskonały 67 sekund 79 setnych. W biegu piątym pojadą w kasku żółtym Podrzycki, w kasku białym Gomulski, obaj ze Startu Gniezno, oraz w kasku czerwonym Pietrzak i w kasku niebieskim Marek Ziarnik, obaj z Polonii. Proszę Państwa, pierwszy Marek Ziarnik, ale następne dwa miejsca zajmują Gnieźnianie. Pietrzak niespodziewanie został zablokowany. Czy zdoła przebić się na wyższą pozycję? Za chwilę zobaczymy. Na razie jest czwarty. Na drugiej pozycji Piotr Podrzycki. Trzeci Gomulski i czwarty Pietrzak. Pietrzak próbuje zerwać okulary i ma z tym problemy. Czyżby, proszę Państwa, po czterech pewnych zwycięstwach defekt Podrzyckiego.
Upadek, proszę Państwa, Pietrzaka. Może nie zgasł mu motocykl. Nie. Także dowiezie jeden punkt. Pierwszy Marek Ziarnik, drugi Gomólski i trzeci, proszę Państwa, Pietrzak, który przy tym upadku miał dużo szczęścia, że nie zgasł mu silnik. Kończy w tej chwili wyścig, zdobywając jeden punkt. Podrzycki defekt bez punktu, 4-2 dla Polonii i 24-6 po pięciu wyścigach. Czas zwycięzcy piątego wyścigu Marka Ziarnika 69 sekund 46 setnych. W biegu szóstym pojadą w kasku czerwonym Ryszard Dołomisiewicz, w kasku niebieskim Bolesław Proch, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Leon Kujawski i w kasku białym Waldemar Cieślewicz, obaj ze startu. Świetny start, proszę Państwa, młodego Cieślewicza, ale Ryszard Dołomisiewicz wyprzedził go. Drugi jest Cieślewicz, trzeci Bolesław Proch i na czwartej pozycji Leon Kujawski. Oj, proszę Państwa, upadek Bolesława Procha. Miejmy nadzieję, że nic groźnego się nie stało. Bieg przerwany. Bieg szósty zostanie powtórzony w trzyosobowym składzie. Sprawca przerwania biegu Bolesław Proch, który upadł, zostaje z niego z powtórki wykluczony. Pojadą w kasku czerwonym Dołomisiewicz, w kasku żółtym Kujawski i w kasku białym Cieślewicz. Świetny start, proszę Państwa, Dołomisiewicza. Na drugą pozycję przesuwa się Cieślewicz, trzeci jest Leon Kujawski. Proszę Państwa, Ryszard Dołomisiewicz jedzie na popularny pełen gwizdek. W tej chwili ma przewagę prawie całej prostej nad następnym Cieślewiczem. Nad Kujawskim prawie pół okrążenia.
W tej chwili Ryszard Dołomisiewicz kończy wyścig na pierwszej pozycji. Drugi jest Cieślewicz, trzeci Leon Kujawski. 3 do 3 i 27 do 9 po 6 wyścigach dla Polonii. Proszę Państwa, mamy kolejny rekord toru. Ryszard Dołomisiewicz w szóstym wyścigu w samotnej walce uzyskał czas 65 sekund 48 setnych. Proszę Państwa, jest to rekord lepszy o ponad 3,5 sekundy od starego rekordu toru. W biegu siódmym pojadą w kasku żółtym Mieczysław Woźniak. Jego partnerem w kasku białym będzie Twardosz. Polonię reprezentują w kasku czerwonym Andrzej Pietrzak i w kasku niebieskim Marek Ziarnik. Proszę Państwa, pierwsi ze startu Bydgoszczanie. Na pierwszej pozycji Marek Ziarnik, atakuje go w tej chwili Andrzej Pietrzak. Woźniak trzeci i Twardosz na czwartej pozycji. Wydaje się, proszę Państwa, że startujący po długiej nieobecności w ligowej drużynie Andrzej Pietrzak spełnił zadanie w dniu dzisiejszym. Jeżeli dojadą do mety w takiej kolejności, to znaczy Marek Ziarnik pierwszy, on drugi, uzyska w dniu dzisiejszym w trzech wyścigach 5 punktów z dwoma bonusami. Także jest to postawa godna odnotowania. Bardzo duża przewaga, proszę Państwa, między pierwszym Markiem Ziarnikiem a Gnieźnianami. Marek Ziarnik kończy bieg. Na drugiej pozycji Andrzej Pietrzak. Trzeci Mieczysław Woźniak. W tej chwili kończy bieg Twardosz bez punktu. 5-1 dla Polonii i 32-10 po 7 wyścigach prowadzą gwardziści. Czas Marka Ziarnika, zwycięzcy siódmego wyścigu, 68 sekund 73 setne. W biegu ósmym zobaczymy po raz pierwszy w dniu dzisiejszym Zdzisława Ruteckiego w kasku niebieskim, który zastąpi Bolesława Procha, który, jak wszyscy widzieliśmy, miał w biegu szóstym upadek. Jego partnerem w kasku czerwonym będzie Ryszard Dołomisiewicz. Start Gniezno reprezentują w kasku żółtym Piotr Podrzycki i w kasku białym Gomulski. Goście poprosili o zmianę pól startowych.
Świetny start bydgoszczan. Pierwszy jest, proszę Państwa, Ryszard Dołomisiewicz. Na drugiej pozycji Zdzisław Rutecki, którego atakuje w tej chwili Piotr Podrzycki. Gomólski na czwartej pozycji. Gnieźnianie walczą o trzecią pozycję. Młodszy Gomólski stara się wyprzedzić bardziej doświadczonego Podrzyckiego. Bydgoszczanie niezagrożeni. Pierwszy Dołomisiewicz, drugi Zdzisław Rutecki, trzeci nadal Podrzycki i na czwartej pozycji Gomólski. Pierwszy Dołomisiewicz, drugi Rutecki, trzeci Podrzycki, czwarty Gomólski. 5 do 1 i 37 do 11 po 8 wyścigach.
Przed Ruteckim, Podrzyckim i Gomólskim.
Czas Ryszarda Dołomisiewicza, zwycięzcy ósmego wyścigu, 67 sekund 29 setnych. W biegu dziewiątym pojadą w kasku żółtym Kujawski, w kasku białym Cieślewicz, obaj ze startu, oraz w kasku czerwonym Ziarnik Krzysztof i w kasku niebieskim Zbigniew Bizoń, obaj z Polonii. Świetny start, proszę Państwa, Krzysztofa Ziarnika. Tuż za nim przesuwa się Zbigniew Bizoń, ale ostro atakowany przez Cieślewicza oraz Kujawskiego. Cieślewicz wykorzystuje moment, proszę Państwa, trudności z motocyklem Bizona i wyprzedza go. Jest na drugiej pozycji. Bizon trzeci. Ciekawe, czy Bizonowi uda się, proszę Państwa, wyprzedzić młodego zawodnika startu. Chyba tak. Tak, proszę Państwa, Bizon wychodzi na drugą pozycję. Walka na poprzednich okrążeniach mocno wyczerpała gnieźnianina i nie był w stanie odeprzeć ataku Bizonia. Pierwszy Krzysztof Ziarnik, drugi Bizon, trzeci Cieślewicz, bez punktu Kujawski. 5 do 1 i 42 do 12, 30-punktowa przewaga po 9 wyścigach Polonii.
Czas zwycięzcy dziewiątego wyścigu Krzysztofa Ziarnika 68 sekund 18 setnych. W biegu dziesiątym pojadą w kasku żółtym Woźniak, w kasku białym Gomulski, obaj ze startu, oraz w kasku czerwonym Andrzej Pietrzak i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Bolesława Procha, obaj z Polonii. Świetny start, proszę Państwa, Zdzisława Ruteckiego, który z wyjścia z łuku jest zdecydowanie pierwszy. Andrzej Pietrzak na drugiej pozycji, ale w tej chwili atakuje go bardzo mocno Mieczysław Woźniak z gnieźnieńskiego startu. I proszę Państwa, wyszedł na drugą pozycję, ale Andrzej Pietrzak udanym atakiem po wewnętrznej przesuwa się na tą drugą pozycję. Woźniak zasypany, miał problemy z widocznością i wyprzedził go kolega klubowy Gomulski. Gomulski niebezpiecznie zbliża się, proszę Państwa, do Pietrzaka. Zdzisław Rutecki daleko nie zagrożenie z przodu. Po raz kolejny, proszę Państwa, Andrzej Pietrzak upada na tor. Wyścig pierwszy kończy Zdzisław Rutecki, drugi Gomulski, trzeci Mieczysław Woźniak, Pietrzak upadek 3-3 i 45-15 po 10 wyścigach dla Polonii.
Bieg remisowy 3-3 Rutecki.
Czas zwycięzcy 10. wyścigu Zdzisława Ruteckiego 68 sekund 72 setne. W biegu 11 pojadą w kasku żółtym Podrzycki, w kasku białym Cieślewicz, obaj ze startu, oraz w kasku czerwonym Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Bizoń, obaj z Polonii. Goście poprosili o zmianę pól startowych. Proszę Państwa, ciekawa sytuacja, ale już Dołomisiewicz po wewnętrznej wychodzi na czoło. Niestety na czwartej pozycji jest na razie Zbigniew Bizoń. Na drugą przesuwa się Piotr Podrzycki. Nie, Cieślewicz. Na trzeciej Podrzycki, który ma w tej chwili kłopoty z motocyklem i Bizoń wyprzedza go.
Czy Bizoniowi uda się doścignąć będącego na drugiej pozycji Cieślewicza? Za szeroko, proszę Państwa, Bizoń jedzie i stwarza szansę do wyprzedzenia go przez Podrzyckiego. No była w tej chwili trudna sytuacja na torze i wyszedł z niej zwycięsko Bizoń. Pierwszy Dołomisiewicz, drugi Cieślewicz, trzeci Bizoń bez punktu Podrzycki. 4-2 dla Polonii i 49-17 po 11 wyścigach.
Ryszard Dołomisiewicz przed Cieślewiczem, Bizoniem i Podrzyckim.
Zwycięzcy 11 wyścigu Ryszarda Dołomisiewicza 69 sekund i 2 setne. W biegu 12 zobaczymy w kasku czerwonym Krzysztofa Ziarnika, w kasku niebieskim jego starszego brata Marka, obaj z Polonii, oraz w kasku żółtym Kujawskiego i w kasku białym Wankowskiego, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Twardosza. Proszę Państwa, pewny start braci Ziarników. Pierwszy Marek, drugi Krzysztof, na trzeciej pozycji Kujawski, czwarty Wankowski. Ładna zespołowa jazda braci, którzy od kilku spotkań, a właściwie praktycznie przez cały sezon w tym roku są bardzo silnymi punktami drużyny. Sytuacja na torze nie zmienia się. Pierwszy Marek Ziarnik, drugi Krzysztof, trzeci Kujawski, bez punktu Wankowski. 5-1 dla Polonii i 54-18 po 12 wyścigach prowadzą gwardziści.
Marek Ziarnik przed Krzysztofem.
Zwycięzca 12 wyścigu Marek Ziarnik uzyskał czas 69 sekund 28 setnych. W biegu 13 pojadą w kasku żółtym Podrzycki, w kasku białym Cieślewicz, obaj ze Startu Gniezno, oraz w kasku czerwonym Waldemar Cisoń i w kasku niebieskim Zdzisław Rutecki, którzy zastępują w ramach rezerwy zwykłej Pietrzaka i Bolesława Procha.
Proszę Państwa, wydaje nam się, że był falstart i z przodu są gnieźnianie. Pierwszy Cieślewicz, na drugiej pozycji Podrzycki, który atakuje w tej chwili znakomicie, proszę Państwa, Rutecki. Przesuwa się na drugą pozycję. Już jest pierwszy. Kapitalna jazda, proszę Państwa, Zdzisława Ruteckiego w tym wyścigu. Został na starcie w wyniku popełnionego przez zawodników Gniezna falstartu. Sędzia biegu nie przerwał. Waldemar Cisoń niestety daleko z tyłu na czwartej pozycji. Fantastyczny bieg w wykonaniu Zdzisława Ruteckiego. Gnieźnianie tasują się. W tej chwili na drugą pozycję wyszedł Cieślewicz, ale Podrzycki nie daje za wygraną i próbuje walczyć z zawodnikiem swojej drużyny. Rutecki niezagrożony. Kończy bieg na pierwszym miejscu. Drugi Cieślewicz, trzeci Podrzycki. Bez punktu pasywnie jadący Cisoń. 3-3 i 57-21 po 13 wyścigach dla Polonii.